Ładuję osłony.
Wciąż cię potrzebujemy.
Problem.
Strzelają do mnie. Rozwaliłem osłonę tego drania. Strzelam.
Ładuję osłony. Uwaga! Widzę tam kogoś! Mamy kłopoty!
Jestem pod ostrzałem.
Nie wierzę, że stoję w miejscu. Ciesz się, że cię lubię. Leży kolejny. Jestem pod ostrzałem. Widzę tam nieprzyjaciół! Jaha! Rozwaliłem osłonę nieprzyjaciela. Żartowałem. Uuu, co powinienem ulepszyć? Powiedzcie, że ktoś to nagrał. To ulepszenie rządzi.
Zły wybór.
Uratuję was dzięki dodatkowym za...
Ładują do mnie.
Newcastle jest w drodze.
Kontakt. Chodźmy w tym kierunku. Wróg w pobliżu.
Nikt nie zostaje w tyle. Obrali mnie za cel. Spokojnie, mam dla ciebie osłonę. Rozwaliłem osłonę tego drania.
Muszę połapać.
Zmieniam poło... Ma... Stawiam fortyfikację. Rozwaliłem osłonę tego drania. Obrali mnie za cel. Tamten oddział walczył dzielnie, ale to już koniec.
Czyste zabójstwo. Droga.
Ładują we mnie.
Ładuję osłony.
Przeładowuję.
Do mnie. Muszę trochę podładować.
Trzeba się katapultować.
Nie mam amunicji energetycznej.
Leci granat odłamkowy. Le Ej, zniszczyłem wrogą osłonę. Leci granat!
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Opali.
Muszę śmigać, szybciej! Zniszczyłem wrogą osłonę. Nie wierzę, że stoję w miejscu. Ciesz się, że cię lubię. Zgarnąłem ulepszenie. <laughs> Szybciej, szybciej, szybciej! Pierścień, ruchy, natychmiast, rapidamente! Muszę użyć zestawu Feniksa. O, czemu to tyle zajmuje? Ładują we mnie. Muszę śmigać. Ej, zniszczyłem wrogą osłonę. Ładuję tarczę. Mamy towarzystwo. <laughs> Do mnie? Ej, zniszczyłem wrogą... Żryj termit!
Wróg tutaj, tuż przede mną.
Ładują we mnie. Pier... Ładuję tarczę. Ładują we mnie! To ulepszenie da mi konkretną przewagę. Awans. Przywracam zdrowie. Brakuje mi więcej amunicji. <laughs> Niesamowite! Nogi, kocham was. Adios dla całego oddziału. Cholera, dobry jestem. Mam sztandar. No to ścigamy się do nadajnika. Szybciej, szybciej, szybciej!
Obrali mnie za cel.
Kogoś zabijmy. Umieram z nudów.
Dostałem.